Witajcie moi kochani bardzo gorąco. Dzisiaj bardzo ważny temat, a mianowicie zajmę się dziką kuchnią. No oczywiście jest tutaj ze mną na spacerku moja niunia Migocia. Chodź malutka. No właśnie, z pieskiem sobie spacerujemy tutaj po lesie i zbieram nie tylko zioła, ale również rośliny, które spożywam na co dzień. Świeże, zielone rośliny, pełne zdrowego chlorofilu, antyoksydantów i mnóstwa, mnóstwa witamin. Ale zanim pójdziecie do lasu, zanim pójdziecie na łąkę czy gdziekolwiek zbierać takie super produkty naturalne, no to jedna mała uwaga. Chodzi o to, żeby rośliny zbierać z poszanowaniem. Absolutnie nie szarpiemy, nie wyrywamy i nie zbieramy wszystkiego. To jest bardzo ważne, bo jeżeli zbieramy daną roślinkę, ja Wam będę wszystko pokazywać w trakcie tego mojego spaceru po lesie. Nie wyrywamy wszystkiego, zostawiamy, aby roślinka miała się z czego odrodzić i aby dla nas i dla innych, bo nie tylko oczywiście dla nas, to są dobra powszechne, nie tylko dla nas, mogła to nadal udostępniać. Spotkałam się z takimi komentarzami: co ty mówisz, co ty gadasz, w ogóle po co to podsuwasz ludziom? Wszyscy pójdą do lasu rwać rośliny i nic dla nas nie zostanie. Nic bardziej mylnego, ponieważ przemysłowe uprawy roślin są bardziej ekspansywne niż to, co byśmy pozyskiwali w lesie. Tym bardziej, że nie ma aż takiego <laughs> zainteresowania leśnymi czy łąkowymi roślinami, więc bez obaw. Z drugiej strony trzeba się tą wiedzą dzielić. Niech ludzie wiedzą, co jest dobre, niech ludzie wiedzą, co dla nas, dla naszych organizmów jest najlepsze. My pochodzimy z natury i to, co jest naturalne, jest dla nas najlepsze. I jeżeli miałabym to taić, no to popełniałabym barbarzyństwo. Tak nie róbmy. Nie wszystko dla siebie, tylko dla siebie. My jesteśmy pępkiem świata, egoistami, egocentrykami. Nie, absolutnie nie. Dlatego się dzielę i jeżeli będą spływały takie komentarze, a pewno będą, po co się tym dzielisz? Zostaw to dla siebie i bądź egoistką, tak? No nie, ja tak na świat nie patrzę, dlatego się tym wszystkim z wami dzielę. Róbmy, zbierajmy tylko z poszanowaniem matki natury. Absolutnie nie możemy robić tego ekspansywnie i, jak już wspomniałam, zostawiamy części, aby ta roślinka mogła się dalej rozwijać, aby mogła odrosnąć. Nie robimy tego w ten sposób, że zupełnie zabijamy roślinkę i ona już potem nie może się odrodzić, nie może rosnąć. Większość roślin bardzo lubi uszczykiwanie. Na przykład tutaj jest taka mała brzuska. Ona jest jeszcze młodziutka, więc ja jej nie będę ruszać, ale generalnie ja sobie uszczykuję takie gałązki z brzozy I oczywiście z takiej jednej brzuski jedną i chodzę i tak z każdej. I jeżeli uszczykuję takie gałązki, to zawsze roślinkę o to pytam, czy oby mi na to pozwala. I wówczas jak nawiążę taką więź z rośliną, dogadam się z nią niejako, ona mi na to pozwalając, ja wówczas zrywam i dziękuję jej za to. Mówię, dziękuję Ci roślinko za to, że mi to dobro przekazałaś. I wówczas takie rośliny działają na nas najlepiej. A też musicie wiedzieć, że najlepsze dla naszych organizmów są rośliny, które rosną nieopodal naszego miejsca zamieszkania. Są one z nami najbardziej kompatybilne i dostrajają się do nas. Więc najlepiej wszelkie dobra naturalne zbierać w pobliżu swojego miejsca zamieszkania. O ile na wsi, tak jak ja aktualnie mieszkam, jest to <laughs> bardzo łatwo, o tyle w mieście, no niestety, nie mamy aż takiego luksusu, więc musimy wyjechać za miasto. Róbmy to, co najlepsze. Jeżeli nie ma takiej możliwości, znajdujemy inną i w tym wypadku wypad za miasto będzie najlepszym wyborem. Zatem zapraszam Was na dalszą wycieczkę. Będę pokazywała, jakie dobra zbieram i jakie dobra natury spożywam na co dzień. Chodźcie ze mną. No i tutaj zatrzymałam się przy brzozie. Brzoza jest cudowna. Praktycznie wszystkie części brzozy są jadalne. I ja sobie zbieram takie gałązki brzuski. Znowu moja niuńka tutaj jest. I sobie robię z nich napary. Oczywiście liście można zasuszyć. Brzoza działa na nasz organizm rewelacyjnie, a przede wszystkim oczyszczająco. Jest taka troszeczkę gorzkawa w smaku, ale ja sobie dodaję do tego, jak już taki napar się zaparzy i ostygnie, troszeczkę soku z cytryny. I to mi naprawdę bardzo smakuje. Ma mnóstwo garbników i jest naprawdę bardzo, bardzo cenna. I teraz ja się z taką brzuską witam i sobie delikatnie łamię troszeczkę gałązek. Brzusce nic się nie dzieje, bo w ten sposób pomagamy roślinie się rozkrzewiać. No i mam dwie, trzy takie gałązki. W zupełności mi to wystarcza na kilka naparów i co kilka dni od każdej innej brzuski, z każdego innego drzewka, tych brzuzek tutaj jest mnóstwo w okolicy, więc mam z czego czerpać te produkty, sobie je zrywam i takie napary sobie robię. Bardzo Ci dziękuję, moja kochana brzusko, za to, że pozwoliłaś mi dzielić się swoimi dobrami. A tutaj znajduje się dziurawiec. Co prawda Dziurawiec potrzebuje alkoholu, aby wyekstrahować jego czynne składniki, więc z dziurawca robimy nalewki. I ja sobie takiego dziurawca zbieram i oczywiście nadmiar suszę. A z takiego świeżutkiego robię sobie olej dziurawcowy, wspaniały na wszelkie problemy stawowe. Działa na bóle stawów, na jakieś stłuczenia, jest fenomenalny. No, a do tego z dziurawca robię nalewki w celu poprawy nastroju. Wspaniale działa właśnie na poprawienie naszego nastroju i bardzo dobry jest na depresję oraz na wszelkie zaburzenia lękowe. Same napary nie zadziałają, bo jak już mówiłam, do wyekstrahowania tych czynnych składników potrzebny jest alkohol, więc w formie nalewek jest to najlepsze. W sumie ja zdecydowanie bardziej preferuję wszelkie odwary i napary, ale w przypadku dziurawca, no niestety nie mamy wyboru. W lesie mamy również mnóstwo innych dóbr, owoców. Zobaczcie, jakie tutaj są połaty jagód. Co prawda w tym roku tych jagód jest naprawdę niewiele, bo wszystkie kwiaty przemarzły. U nas tutaj na tym terenie były przymrozki, kwiecień, maj, więc to wszystko wymarzło, ale jeżeli wiosna dopisuje, no to tutaj jest mnóstwo jagód. I zobaczcie, ile tutaj jest tego dobra. Dla nikogo nie zabraknie, naprawdę. Nie obawiajmy się tego. Nagle tłumy w lasach się nie pojawią, bo niewiele jest osób świadomych i niewiele osób przyswaja takie informacje. Więc dzielcie się tym filmem, dzielcie się tymi informacjami z bliskimi, jeżeli zależy Wam na ich zdrowiu. Cały czas jednak zaznaczam, zbierajmy dary natury z jej poszanowaniem i nie naruszając absolutnie jej godności. To jest podstawowa zasada. Nie możemy tego robić ekspansywnie, nie możemy wyrywać, rwać, niszczyć oraz jej dziękujmy, a wszystko będzie dobrze. Jednak ja myślę, że mnie akurat oglądają istoty świadome, więc nikt z moich widzów nie będzie porywał się do lasu, żeby niszczyć i grabić. Bardzo cennym surowcem są przyrosty świerków. Tylko również robimy to bardzo ostrożnie. Prosimy roślinkę, uszczykujemy jeden czy dwa i przechodzimy do kolejnej rośliny, żeby po prostu nie zaburzyć jej procesu wzrostu. I nigdy, ale to przenigdy nie urywamy stożka wzrostu. Robimy to z jakichś bocznych gałązek. Kilka, nic takiej roślince się absolutnie nie stanie.
Z takich pędów świerku można robić smoothie. Działają bardzo fajnie na wszelkie dolegliwości związane z drogami oddechowymi. Działają wykrztuśnie, więc jeżeli jesteście przeziębieni, jeżeli macie takie problemy, to młode pędy świerku wspaniale Wam w tym pomogą. I tutaj sobie nasza roślinka będzie przyrastała. Przy okazji takiego spaceru warto pokontemplować naturę. Zobaczcie, jaka ona jest piękna, wręcz idealna. Przytulić się do drzewa, porozmawiać z nim, kontemplować, wtopić się w naturę i poczuć się, jak jesteśmy z tą naturą jednością. Jak ona jest przepiękna i jak ona nas słucha. Tylko szkopuł w tym, żebyśmy my również jej słuchali. Słuchali jej skarg, słuchali jej żaleń. Ja najbardziej ubolewam nad tym, że drzewa są tak nagminnie wycinane. Niestety ta rabunkowa gospodarka leśna jest wszędzie widoczna i coraz bardziej widoczna. Mam nadzieję, że ten proceder się ukróci, bo to, co się aktualnie dzieje, no jest nie do przyjęcia. I tutaj mam właśnie takie poletko młodych świerków. Zobaczcie, ich tutaj jest dużo i jak sobie tak uszczknę jeden przyrost z każdego, to nic absolutnie się im nie stanie. I tak właśnie należy robić, żeby nie zaburzać ich procesu wzrostu. A tutaj wyrasta przetacznik leśny, również bardzo cenna roślina lecznicza. O proszę, tutaj mój pies sobie przebiegł po tych przetacznikach. One kwitną na taki niebieściutki kolor. I również ja sobie zrywam, delikatnie uszczykuję, zostawiam część roślinki i daję sobie do smoothie. Tylko pamiętajcie, jeżeli nie znacie danej rośliny, nie wiecie, co to jest, to nie zbierajcie, bo wiele roślin również jest trujących. O, tutaj tych przetaczników sobie rośnie trochę. Tu już są przekwitnięte małe kwiatostany. No szkoda, nie widzę tutaj takiego, który by kwitł. Ale przetacznik leśny również jest fajna roślina. Zresztą przetaczników jest wiele odmian. Ja tutaj mam akurat leśnego.
Coś dzisiaj komary są takie męczące, tak się na mnie uwzięły. No ale nic dziwnego, bo wczoraj była straszna ulewa, taka burza, więc one tutaj mają teraz pole do popisu, bo zrobiło się wilgotno, więc się rozmnażają. Zobaczcie, jak jest przepięknie, jakie są piękne paprocie. Spokój, cisza, rośliny, czysty teren. Pamiętajcie, żebyście zbierali te roślinki na czystych terenach. Z dala od miast, z dala od ulic. Wówczas będą najcenniejsze. O, i tutaj zbliżam się do takiej roślinki, przepięknej rośliny zresztą, ale uwaga, ta roślina jest trująca, ale jak wiadomo, to dawka czyni truciznę. Jest to naparstnica i w odpowiednim stężeniu, odpowiednio przygotowana, ma ona działanie jak strofantyna, czyli posiada glikozydy nasercowe i niejednokrotnie może uratować życie. Ale nie radzę przygotowywać sobie samodzielnie produktów z naparstnicy. Są takie dostępne w sprzedaży. Ze strofantyny również, oby nie była homeopatyczna, bowiem ta nic nie zdziała. Także naparstnica bardzo, bardzo cenna roślina. Niemniej sami się tym nie zajmujcie, produkcją tych preparatów, ani nie próbujcie, bo może być bardzo toksyczna. Ale za to jest przepiękna. Zobaczcie, jaka ładniutka. I tutaj mój mały zbieracz roślin. No, ją bardziej interesują wszelakie dziury, czy to lisie nory. O, już tutaj wchodzi, niucha i kombinuje. W lesie też warto spoglądać pod nogi. Zobaczcie, ile tutaj jest młodziutkich siewek. Sosny, świerki i młodzieńkie brzozy. Wiem, że czasami się tak nie da, bo tego jest tutaj multum. No zobaczcie, samosiejki sosen. Malutkie brzuski. Natura ma niesamowitą moc. Tam, gdzie człowiek nie ingeruje, ona pięknie sobie daje radę i się cudownie rozrasta. No zobaczcie, jakie piękne małe świerszczki. Świerki, świerszczki mówię. Sosenka czy brzuska.
A tutaj zobaczcie, ile jest szczawiku zajęczego. Szczawik zajęczy to jest taka roślinka, która zawiera ogromne ilości witaminy C. I ja sobie ją zbieram i robię z niej smoothie, dodaję do kanapek, na sałatki i codziennie mam zapas tego szczawiku. Nadmiar sobie mrożę, bowiem suszony nie ma jakichś większych wartości, więc zdecydowanie lepiej go mrozić. Jest to roślinka, która dosyć szybko traci świeżość, więc jemy ją jedynie na świeżo lub ewentualnie właśnie mrożoną. I ona sobie tak rośnie, więc jak będziemy zbierać z takich połaci, to nic się jej nie stanie, bo ona się rozrasta poprzez kłącza w podłożu. Więc nie skrzywdzimy absolutnie takiej roślinki. A moje drogie panie, należy wiedzieć, że witamina C, a szczególnie ta z naturalnych źródeł, szczawik jest bardzo bogaty w witaminę C, wspomaga syntezę kolagenu, czyli cudownie działa na naszą skórę, kości, paznokcie, na wszystko. Więc dziewczyny, zbierajcie szczawik, bo to jest cudowny, cudowny, cudowne źródło witaminy C. O, jakiś ptaszek tu śpiewa. Ta moja niunia patrzy za tym ptaszkiem, a ja się nie mogę odgonić od komarów. Także szczawik jak najbardziej. Cudowna, wspaniała roślina. A przy tym, jeżeli jesteście w lesie i jeżeli doskwiera Wam pragnienie, to zjedzenie takiego szczawika to pragnienie gasi, bo on jest w smaku taki kwaskowaty, jest naprawdę przepyszny. I sobie wyobraźcie, że nawet w restauracjach od niedawna zaczęto właśnie stosować go jako przyprawę. Wspaniały, świeży szczawik, zajęczy, niesamowite dobro. No i tutaj właśnie kolejny liść naparstnicy, tej od glikozydów nasercowych. I z nią ostrożnie. Tutaj kolejny rarytas, a mianowicie liście poziomki. Liście poziomki zawierają wiele cennych substancji, między innymi kwas chlorogenowy oraz kwas elagowy, czyli substancje działające przeciwnowotworowo. I zbieramy sobie takie świeże listeczki i również dziękujemy poziomce. Liście poziomki wyglądają w ten sposób. Bardzo podobne do liści truskawki, tylko są drobniejsze, mniejsze. Również nadmiar można zamrozić, można zasuszyć. Zdecydowanie bardziej preferuję jednak mrożenie. I zbieram sobie takie listeczki wybiórczo. Nigdy nie pozbawiam roślinki wszystkich listeczków. Zawsze przechodzę obok i Sobie takie listeczki zbieram. A tutaj mamy pannę dziewannę. Również bardzo pożyteczna roślina. Działa również cudownie na wszelkie dolegliwości dróg oddechowych. Bardzo ładna i ozdobna. I już sobie jednego kwiatka zerwałam, a drugiego zostawiam. Niech się rozsiewa. Już pojawiły się jeżyny i niebawem będą dojrzewać. Cudowne leśne owoce, bardzo bogate we wszelkie substancje, w antyoksydanty, więc jak najbardziej takie jeżyny możemy zrywać. Jadalne są również liście i można sobie uszczyknąć do smoothie czy do sałatek, ale uwaga, bo one są trochę kujące pod spodem. Niemniej są również jadalne, jak na przykład liście poziomki. Tutaj mamy krwawnik i zobaczcie, przepiękna roślinka, cudowne kobiece zioło. Krwawnik najlepiej zbierać właśnie o tej porze roku i można sobie robić napary, tak z listków, jak i z kwiatka. Zresztą listki można jeść do smoothie, do sałatek, do kanapek. Można również suszyć i potem mieć zapas na zimę. Jak ktoś chce, też może mrozić. Zobaczcie, jaka to jest ładna roślina. A tutaj roślina zwana królową ziół, czyli pokrzywa. Pokrzywę najlepiej zbierać w maju, więc to trochę jest późno już na nią. Tutaj natomiast bardzo cenne zioło, piołun, coraz rzadziej spotykany. No ale jeszcze za wcześnie, żeby go zbierać. Niemniej jestem bardzo szczęśliwa z tego tytułu, że tutaj jest to bardzo, bardzo szlachetne zioło. Póki co jeszcze go nie zbieram, daję mu urosnąć, ale już czuć jego przepiękny zapaszek. A tutaj jest moja przyjaciółka Lipa. Nazbierałabym kwiatków, ale niestety w tym roku jest ich naprawdę niewiele, bo tutaj akurat te kwiatki przemarzły, dosłownie pojedyncze, więc no niestety w tym roku zbiory kwiatów lipy muszę sobie odpuścić. Tutaj jest taki teren, gdzie są przeciągi, przewiewy, więc ta biedna lipka tutaj po prostu zmarzła, kwiatki jej zmarzły. No i już jestem w domu z tymi swoimi ziółkami i zobaczcie, co dzisiaj nazbierałam. Dziurawiec, krwawnik, dziewanna, Młode przyrosty młodych świerszczków, świerków, ja tak mówię świerszczków, bo mi się tak podoba. Liście poziomki troszeczkę mi podwiędły, ale zaraz i tak idą do smoothie. Szczawik zajęczy też idzie do smoothie na świeżo oraz gałązki brzus. I to wszystko będę wykorzystywać na bieżąco. Zobaczcie, ile dobra daje nam natura. I nie obawiajcie się, ona dzieli się ze wszystkimi, a nie, jak tak niektórzy mówią, żeby tę wiedzę zatrzymywać wyłącznie dla siebie. Nie, absolutnie nie. Ci, co chcą, ci, co są otwarci na tę wiedzę, na te informacje, to jak najbardziej niech z nich skorzystają. Ciekawa jestem, czy podobają Ci się takie spacery. W sumie to jest nowa forma filmów na moim kanale i jeżeli będzie zainteresowanie właśnie takimi zielarskimi spacerami, no nie tylko zielarskimi, bo w sumie dzika kuchnia to jest takie szersze zagadnienie niż zielarstwo, to jak najbardziej będę takie spacery robiła do lasu i będę pokazywała, jakie roślinki są jadalne, z jakich można korzystać, a jakie są trujące. Zresztą, jeżeli nie jesteście pewni absolutnie w 100%, w 1000% nawet, że ta roślina jest jadalna, to jej nie zbierajcie. Niebawem zacznie się sezon grzybowy i też mogę robić takie filmy z grzybobrania. Oczywiście, jeżeli będzie zainteresowanie, więc jeżeli chcecie takie filmiki, piszcie w komentarzach. A tymczasem do kolejnego filmu, owocnych zbiorów i do zobaczenia!